Reprezentacji. Peter Prevc jest w tej chwili na miejscu piątym, na szóstym Robert Kranjec, a cały czas trójka Zauner, Schedal, Freund. A na naszych ekranach Anders Jacobsen. Teraz. No i proszę! Można! Można skoczyć daleko. Trzeba się tylko dobrze wybić, odpowiednio ułożyć w powietrzu i są tego efekty. Natychmiast sto dwadzieścia jeden metrów. Pierwszy zawodnik, który łamie granicę stu dwudziestu metrów na skoczni Puijo w Kuopio. Anders Jacobsen dwadzieścia razy w swojej karierze stawał na podium zawodów Pucharu Świata, sześciokrotnie zwyciężał. W tym sezonie miał zwycięstwo podczas konkursu otwierającego. Teraz drugie miejsce, a więc za Dawidem Zaunerem, mimo że trzy metry dalej, sto osiemnaście metrów Dawid Zauner, teraz sto dwadzieścia jeden Anders Jacobsen. A na naszych ekranach Martin Koch, a po nim Adam Małysz. Martin Koch, dwudziestoośmioletni skoczek, mieszkaniec Villach, tam też trenujący, też wydawało mi się, ale to jest on ma taki styl, że przejeżdża przez próg, potem szoruje tymi tyłami po zeskoku, leci bardzo nisko, ale potrafi uzyskać dobrą odległość. Taką ma po prostu technikę skakania Martin Koch. Nie jest zadowolony jednak Aleksander Pointner, sto jedenaście metrów, sto jedenaście i pół skoczył na przykład Noriaki Kasai, który w tej chwili jest jedenasty. Wygląda więc na to, że wypadnie poza pierwszą dziesiątkę reprezentant Austrii. Poczekajmy na noty, niskie noty, czterech sędziów siedemnastki, widzą Państwo szesnaście, sędzia norweski, piętnaste miejsce dopiero Martina Kocha. No i teraz fly Adam fly, chciałoby się tak krzyknąć i tak będziemy krzyczeć, bowiem na belce startowej drugi w Lahti i drugi w klasyfikacji turnieju nordyckiego, dwukrotny wicemistrz olimpijski z Vancouver, czterokrotny mistrz, yy, o, chciałem, życzę Adamowi, czterokrotny medalista olimpijski. Adam Małysz na rozbiegu, jak daleko poleci Polak? sto dwadzieścia pięć metrów, przypomnę, w serii próbnej. Wysoko nad zeskokiem, jeszcze, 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 dobrze! Brawo Adam, o taki skok właśnie nam tutaj chodziło. sto dwadzieścia trzy metry, absolutnie najdalej. To jest aktualnie numer jeden, Adam Małysz nie zawodzi. To, o czym wspominał Adam, kiedy pojawia się ta automatyzacja, kiedy skoki sprawiają radość, przyjemność z tego lotu, kiedy człowiek siadając na belce wie, że będzie dobrze. Wówczas można frunąć ku radości polskich kibiców i wszystkich tych, którzy doceniają kunszt i mistrzostwo naszego skoczka. sto dwadzieścia trzy metry.
Oczywiście poczekajmy jeszcze na te punkty. Minus dziewięć i trzy dziesiąte, aż zabrane za wiatr, mocno pod narty, wobec tego podwiało Adamowi, ale jest pierwszy. O punkt i cztery dziesiąte wyprzedza Adam Małysz Dawida Caunera i pozostało już tylko pięciu skoczków do końca. Wolfgang Loitzl. On także dobrze spisał się w serii próbnej, sto dwadzieścia dwa metry, piąty był podczas rywalizacji w Lahti. No i zobaczmy, jak poleci tutaj Loitzl. Blisko, bardzo blisko, zdecydowanie bliżej od Adama. Może tylko bezradnie rozłożyć ręce. Było przecież to noszenie, był ten wiatr pod narty. No ale kiedy popełnia się błąd na progu, kiedy nie ma odpowiedniej wysokości, kiedy nie nakręca biodrami na narty, nie przyjmuje odpowiedniego kąta natarcia, nie wstrzeliwuje się w powietrze, wówczas trudno mówić o tym, by daleko odfrunąć. I Adam cały czas numerem jeden. Dopiero trzynaste miejsce Wolfganga Loitzla. Trzech Polaków zobaczymy w serii finałowej, to na pewno. Łukasz Rutkowski, Kamil Stoch i Adam Małysz. Adam cały czas jest liderem, no ale tutaj właśnie ten pan, który w tej chwili przygotowuje się powoli do swojego skoku. Simon Ammann. No ale zanim Simon Ammann, jeszcze Andreas Kofler, potem Thomas Morgenstern i Gregor Schlierenzauer. Andreas Kofler sto szesnaście i pół metra w serii próbnej dzisiaj tutaj na tym, na tej skoczni przed konkursem. dwunaste miejsce, dopiero dwunaste. Oj, będzie daleko! Będzie daleko. Wykorzystał Kofler te dobre warunki. O, jest doświadczony przecież skoczek. On potrafi sto dwadzieścia metrów, trzy metry bliżej od Adama, metr bliżej od Andersa Jakobsena. Anders Jakobsen sto dwadzieścia jeden jest na miejscu trzecim, Adam sto dwadzieścia trzy metry, sto dwanaście i sześć dziesiątych punktu to nota naszego reprezentanta, będącego aktualnie numerem jeden i oby tak zostało. Adam, życzę Ci z tego z całego serca. W ubiegłym sezonie właśnie w Kuopio po dwóch latach Adam znowu wskoczył na podium. Był trzeci. No i czeka, czeka Adam na to swoje zwycięstwo. Jest drugi Andreas Kofler, sto jedenaście i cztery. O dwie dziesiąte punktu wyprzedził Kofler Caunera i traci do Adama punkt i dwie dziesiąte. Thomas Morgenstern. Co zrobi trzeci zawodnik konkursu w Lahti? sto siedemnaście metrów skoczył Morgenstern. On jeżeli złapie delikatny powiew pod narty, ale bliżej od Adama. Bliżej od Adama, co do tego nie mam wątpliwości. sto dziewiętnaście metrów, a więc cztery metry bliżej. Zawiedzeni chyba troszeczkę kibice, a przede wszystkim fanki dwudziestotrzyletniego skoczka z Iserbrücke. Raz jeszcze Morgi, niezwykle charakterystyczna sylwetka w locie.
To jemu pomógł się przygotowywać, pomagał przygotowywać się do Igrzysk Olimpijskich Heinz Kuttin, to z nim indywidualnie Thomas Morgenstern pracował. Jak sam przyznaje, wiele zawdzięcza Heinzowi Kuttinowi, który go wysłuchał, który go zrozumiał po tym wcześniejszych nieudanych sezonach, kiedy już zwątpił w siebie Thomas Morgenstern, ale teraz wrócił, szczególnie po tych dwóch zwycięstwach w Bischofshofen i Sapporo. A co pokaże Gregor Schlierenzauer, Małysz, Kofler, Zauner, tak przedstawia się na razie klasyfikacja tej pierwszej serii. Dwóch skoczków pozostało nam do końca tej pierwszej rundy. Mocno, mocno wieje, około metra na sekundę pod narty, jeżeli wykorzysta to Schlieri. Schlieri, jesteś moim bohaterem. Transparent, no ale nic dziwnego. Skoczek, który ma dopiero dwadzieścia lat. pięćdziesiąt razy na podium w zawodach, w zawodach Pucharu Świata. trzydzieści jeden zwycięstw. Absolutny geniusz i bliziutko! Uuu, to niespodzianka, nie powiem, nie powiem, miła dla Adama Małysza. Bowiem Adam pozostanie numerem jeden, sto szesnaście metrów tylko, aż minus ponad sześć punktów Gregora Schlierenzauera. To oznacza, że Adam Małysz po pierwszej serii będzie no najwyżej drugi. Znaczy, co najmniej drugi. Co najmniej drugi. Ja wiem, że historia lubi się powtarzać, ale może ta z Lahti niech się nie powtarza, niech ta, yy, niech ta historia, która mówiła, że po pierwszej serii pierwszy był Simon Ammann w Lahti, a na drugim miejscu Adam Małysz, teraz będzie troszeczkę inaczej. Troszeczkę. Simon Ammann, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Przypomnę, zwycięzca z Lahti. Lider turnieju nordyckiego i jak poradzi sobie sto osiemnaście i pół metra ze skróconego rozbiegu w serii próbnej. Simon Ammann, czterokrotny mistrz olimpijski w powietrzu, ależ on pięknie leci, jak daleko! Nie ma siły na Simona Ammanna. Jak on to robi, pozostanie chyba tylko i wyłącznie jego słodką tajemnicą. sto dwadzieścia osiem i pół metra, a więc o pięć i pół metra dalej niż Adam Małysz. No tak to jest, kiedy człowiek pozwala swemu ciału robić to, co powinno w danej chwili. Absolutny geniusz, fenomen Simona Ammanna. Jego celem, o to, o czym wspominał, jest kryształowa kula, to, czego jeszcze nie posiada. W zawodach za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata jest przecież czterokrotnym mistrzem olimpijskim, jest też przecież mistrzem świata Sapporo z dużej skoczni i brakuje mu w kolekcji jeszcze tylko tej kryształowej kuli, którą w zasadzie już chyba sobie wywalczył. Nie, nie waham się tego powiedzieć. sto siedem punktów przewagi nad drugim Gregorem Schlierenzauerem na trzy konkursy przed końcem. Teraz sto dwadzieścia pięć i osiem dziesiątych punktu. Ojej, ależ odstawił resztę. No Adam Małysz, który jest numerem dwa, traci do Simona Ammanna w tej chwili blisko trzynaście i dwie dziesiąte punktu. A więc na tej skoczni, no i biorąc pod uwagę dyspozycję The Smiling Warrior, <laughs> Simi uśmiechnięty wojownik, no nic dodać, nic ująć, rzeczywiście jest absolutnie najlepszy i ta złota, złote medale plus ta kryształowa kula za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata zdecydowanie Ammannowi się należą. Za moment zobaczymy klasyfikację generalną po pierwszej serii. A więc Ammann, Małysz, Kofler, Zauner, Jakobsen, Morgenstern. To pierwsza szóstka, znowu Adam na drugim miejscu, ale straszna różnica, no nie do odrobienia w serii finałowej, biorąc pod uwagę formę, w jakiej jest w tej chwili Simon Ammann. Schlierenzauer dopiero jedenasty, no i tym samym myślę, że zupełnie już pogrzebał swoje szanse na jakąkolwiek nawiązanie walki z Simonem Ammannem. Na siedemnastym miejscu w tej chwili Martin Schmidt. Patrzymy na miejsca pozostałych Polaków, gdzie jest Kamil Stoch i gdzie Łukasz Rutkowski. Jest Kamil Stoch na dwudziestym czwartym miejscu i za moment powinniśmy zobaczyć jeszcze Łukasza Rutkowskiego. Jest Łukasz Rutkowski na dwudziestym ósmym miejscu, a więc trzech Polaków to bardzo dobra wiadomość w serii finałowej i ta jeszcze lepsza na drugim miejscu po pierwszej serii jest Adam Małysz. To na razie tyle. Oddaję głos do studia.